Cześć, witam Was w materiale poświęconym Xbox Game Pass Ultimate, czyli usłudze, w której możecie ogrywać kilkaset najlepszych gier na konsole Xbox, komputery PC z Windowsem 10 oraz urządzenia mobilne z systemem Android. Abonament zakupicie w sklepie Xbox lub u wybranych partnerów handlowych. Gry dostępne w usłudze możecie pobrać zdalnie na wasze konsole za pomocą aplikacji mobilnej Xbox Game Pass lub ogrywać na telefonie dzięki cloud gamingowi, czyli technologii streamingu. W listopadzie przywitaliśmy nową generację konsol Xbox, ale i w abonamencie Game Pass zadziało się naprawdę dużo. Sprawdźmy zatem wszystkie tytuły dołączające do oferty w ostatnim czasie. Pamiętajcie też, że nowi użytkownicy mogą aktywować pierwszy miesiąc Game Pass Ultimate za 4 zł. 10 listopada usługa EA Play połączyła się z abonamentem Xbox Game Pass Ultimate, a to oznacza, że posiadając Game Passa możecie grać we wszystkie gry Electronic Arts z tej usługi. Dzięki temu w Game Passie znajdziemy teraz gry z serii FIFA, Battlefield, Need for Speed czy Mass Effect. W skrócie kilkadziesiąt nowych tytułów. Wraz z dołączeniem do Game Passa całego EA Play do abonamentu wskoczyła też gra Star Wars Jedi Upadły Zakon, czyli świetnie przyjęta produkcja będąca przygodową grą akcji osadzoną w uniwersum wykreowanym przez George'a Lucasa. W tytule wcielamy się w postać Cala Kestisa, który musi stawić czoła inkwizytorom polującym na niedobitki rycerzy Jedi. Od tego miesiąca na konsoli oraz telefonie dzięki chmurze możemy ogrywać Gears Tactics, produkcję ze świata Gears of War, która nietypowo dla serii jest turową grą strategiczną. Gra zebrała świetne oceny i charakteryzuje się fantastycznym gameplayem, rozwijając przy tym dość mocno świat Gearsów i serwując historię, którą koniecznie trzeba poznać. Od 10 listopada na konsoli oraz w streamingu na telefonie możemy ogrywać Destiny 2 Poza Światłem, czyli nowy dodatek do udanej strzelanki studia Bungie. Rozszerzenie oferuje nową kampanię i pozwala bohaterom po raz pierwszy korzystać z mocy pochodzących od ciemności, a akcja gry koncentruje się na Europie, czyli jednym z księżyców Jowisza. Także od 10 listopada możemy ogrywać Planet Coaster Console Edition. Jest to strategia ekonomiczna studia Frontier Developments, twórców serii Roller Coaster Tycoon, w której budujemy i zarządzamy parkiem rozrywki. W Planet Coaster gracz sam może wybrać motyw przewodni swojego parku, ale główną atrakcją są kolejki górskie. Kolejną grą dostępną w Game Passie od 10 listopada jest Tetris Effect Connected. Piękna wizualnie gra, gdzie zgodnie z tradycją Tetrisa zabawa sprowadza się do układania spadających z góry klocków o różnych kształtach w taki sposób, by wypełniły poziomą linię. W Tetris Effect Connected nowością jest zatrzymywanie czasu pozwalające spokojnie przemyśleć kolejne posunięcia. Od 12 listopada na konsoli oraz PC możemy ogrywać Final Fantasy VIII Remastered. Produkcja zabiera nas do tajemniczego świata, w którym elementy fantasy łączą się ze współczesną oraz futurystyczną technologią. Jest to gra JRPG, więc zabawa sprowadza się głównie do eksplorowania kolejnych lokacji oraz mierzenia się z licznymi przeciwnikami, co pozwala na zdobycie doświadczenia i rozwinięcie zdolności bohaterów. Także od 12 listopada w streamingu możemy bawić się przy produkcji Goner 2. Jest to kontynuacja dwuwymiarowej platformowej gry akcji z elementami roguelike, a akcja rozgrywa się w dziwnym, surrealistycznym i ogarniętym chaosem świecie.
Od 17 listopada na konsoli, PC oraz w streamingu możemy ogrywać Ark Survival Evolved Explorers Edition. Gra to osadzony w otwartym świecie sandboxowy symulator przetrwania, w którym głównym rywalem gracza są dinozaury. Zadaniem naszej postaci jest przetrwać możliwie jak najdłużej w tym nieprzyjaznym środowisku. Również od 17 listopada w Game Passie na PC w ramach pakietu Master Chief Collection możemy ogrywać Halo 4. Czwórka otwiera zupełnie nową trylogię. Za produkcję odpowiada studio 343 Industries, a w grze wcielamy się ponownie w postać Master Chiefa, który musi zmierzyć się z własnym przeznaczeniem i stawić czoła starożytnemu złu. Od 19 listopada na konsoli oraz w streamingu możemy ogrywać Star Renegades. Jest to turowa gra RPG z elementami strategii i roguelike. Gracze dowodzą członkami rebelii walczącej ze złem Imperium, a produkcja oferuje zmagania w losowo generowanych misjach i rozwijających się przeciwników. Od 12 listopada na PC możemy ogrywać Streets of Rogue. Jest to złożona produkcja typu roguelike, w której trafiamy do miasta rządzonego twardą ręką, a naszym zadaniem jest dotarcie do najwyższego piętra metropolii i obalenie jej burmistrza tyrana. W Streets of Rogue można grać w pojedynkę lub współpracując z maksymalnie trójką graczy. Na konsoli, PC oraz w streamingu od 19 listopada możemy bawić się przy River City Girls, który jest spin-offem cyklu beat'em upów pod tytułem River City zapoczątkowanego w 1986 roku. W grze na odwiedzenie czeka nas 6 rozległych regionów miasta, które przemierzamy, zajmując się przede wszystkim eliminacją zastępów przeciwników. Tak właśnie prezentuje się lista tytułów dołączających do Game Passa w ostatnim czasie. Napiszcie w komentarzu, która z gier w Xbox Game Pass przypadła Wam do gustu najbardziej, a ja przypominam, że w Xbox Game Pass Ultimate macie dostęp do biblioteki gier na konsoli, PC oraz telefonie. Przy okazji zachęcam do obserwowania wszystkich naszych kanałów społecznościowych Xbox Polska. Zostawcie też suba na YouTubie i łapkę, jeżeli podobał Wam się ten materiał, a ja żegnam się z Wami, do zobaczenia, do usłyszenia, cześć!